O. Okej. Nie korzystałam ze StreamYarda prawie, ym, dziesięć miesięcy i to ustawienie dzisiaj, e, było, e, dramatycznym doświadczeniem. E, próbowałam w parę miejsc różnych streamować, e, tą praktykę i, e, okazało się, że na przykład w jednych nie można wcześniej ustawić niż piętnaście minut przed rozpoczęciem streamingu, w innych okazało się, że muszę jakieś A P I key przekle-, przeklejać, e, i w efekcie widzimy się na Facebooku, e, na YouTubie, mam nadzieję, potem sprawdzę, jak skończymy nasze spotkanie. Ja witam Was bardzo, bardzo serdecznie w ten pierwszy rok, w pierwszy dzień nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. E, Cieszę się bardzo, że możemy spędzić go wspólnie, e, podczas medytacji. E, Ja nazywam się Ania Gubernat, jestem, em, trenerką M B S R, M B C L, e, również w trakcie, e, certyfikacji, e, z D M M C, z Deepening Mindfulness and Mindful Communication. E, Tak sobie myślę, że pierwszy dzień roku jest świetną, e, okazją do tego, żeby zatrzymać się i usiąść i przez chwilę pomedytować. E, Zanim przejdziemy do samej praktyki, e, chciałam, e, powiedzieć, że w medytacji nie chodzi o osiąganie czegokolwiek. Ciekawe dla mnie jest, e, kto z Was jest po raz pierwszy w życiu na medytacji, a kto jest na przykład po kursie albo ma za sobą jakieś doświadczenie medytacyjne, e, czy to jeżeli chodzi o jakąś medytację świecką, mindfulness, compassion, czy związaną, e, z jakąś filozofią albo duchowością. Ym, bo wtedy będzie mi trochę łatwiej dopasować to do, y, do tego szczęśliwego nowego roku. <laughs> Agnieszka. Dziękuję bardzo i nawzajem. Okej, em, w medytacji, jak powiedziałam, nie chodzi o to, żeby coś osiągać, nie chodzi o to, żeby się zrelaksować, nie, nie, nie siadamy do medytacji po to, żeby się uspokoić albo, y, rozluźnić. Siadamy, mówię o podejściu tym świeckim, mindfulnessowym, compassion. Możesz wpisać. Po kursie, Marcin, jesteś. Dzięki wielkie. Y, Bywam u ciebie, praktykuję czasem jogę i medytację, pisze Dorota.
Monika, ja też jestem <laughs> szczęśliwa, Monika jest po kursie. Okej. Wszystkiego dobrego, również wszystkiego dobrego. I Agnieszka też jest po kursie. Mhm. Czymś naturalnym też będzie to, że będziemy się rozpraszać w trakcie praktyki, że uwaga będzie podążać za jakimiś wrażeniami w ciele, myślami, dźwiękami. Asia też po kursie, witam cię, Asiu. Za dźwiękami u mnie wciąż jeszcze strzelają jakieś pojedyncze petardy na przykład. To jest naturalne, że ta uwaga odpływa, zauważamy to i w momencie, kiedy uda nam się dostrzec to, że jesteśmy kompletnie gdzie indziej niż wydarza się ta praktyka, delikatnie sprowadzamy uwagę z powrotem do praktyki. Ja czasami mówię, prowadząc medytację, że rozproszenie jest takim trochę darem, trochę może w cudzysłowiu, ponieważ rozproszenie pozwala nam w sposób praktyczny ćwiczyć taką życzliwość, łagodność i wyrozumiałość wobec siebie. To, że się rozpraszamy, jest absolutnie naturalne. Nie chodzi też w praktyce o to, żeby poczuć każdą część ciała albo aby sprawić, by oddech był jakiś. Nasze ciało doskonale wie, jak oddychać i kompletnie nie potrzebuje naszej pomocy w tym, aby mogło się to wydarzać. Więc to, to też o takim, myślę, że takie zwolnienie siebie samych z kontrolowania na przykład własnego oddechu pozwala tak naprawdę poprowadzić się temu oddechowi, bo nie ma tu już nic do robienia, do naprawiania, zmieniania. Po prostu mogę się zatrzymać. Też bardzo lubię takie zdanie, które brzmi: przechodzimy z trybu działania do trybu bycia. Zazwyczaj coś robimy, rzadko kiedy zdarza nam się usiąść. Ludzie czasem mówią, no ale co tak mam siedzieć i kompletnie nic nie robić? To produktywnie nie wygeneruje czegoś, nie wygeneruje wyjętych naczyń ze zmywarki, napisanego projektu, wysłanego maila, umycia zębów czy czegokolwiek innego. Ale kiedy je-, jesteśmy w zatrzymaniu z uwagą w bieżącej chwili, w tym, co się dzieje, kiedy podążamy za tym, co widzę, co słyszę, za być może zapachem, wrażeniem smaku, wrażeniami w ciele, tym, jaki jest mój oddech, jakie towarzyszą mi myśli, emocje, to może być naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo bogate. Także nie wyprodukujemy z tego, e, nic, ale to jest o tym byciu w tym słynnym tu i teraz. E, nie uczono nas tego w dzieciństwie, że można się zatrzymać do bycia. E, wielu z nas raczej słyszało tekst rodziców, no co tak siedzisz, weź się za coś, weź coś zrób, nie?
Więc yy, dla wielu osób jest to dużym wyzwaniem. Myślę, że takim fajnym, fajnym papierkiem lakmusowym może być takie ćwiczenie, gdzie siadamy na dziesięć minut, kompletnie nic nie robiąc. Można sobie usiąść z kawką, herbatą, innym napojem, który ma jakiś smak, temperaturę, zapach. Można poobserwować własny oddech, ciało, myśli i zobaczyć, ile rzeczywiście czasu udaje mi się być w tym podziwianiu, w tym byciu, w tym tu i teraz, nie? To też nie jest o tym, że jak jest mi źle, trudno i coś mnie przywala, to jak usiądę do medytacji, to będzie puf, wszystko zniknie i życie będzie piękne. Każdy z nas czasem doświadcza trudności, wyzwań, cierpienia. Więc to jest o spotykaniu się także z tym, co czasami bywa trudne, czasami o spotkaniu się z tym, gdzie jesteśmy bezsilni wobec czegoś. Możemy jedynie z pokorą pochylić głowę. To też jest częścią naszego ludzkiego doświadczenia i naszego człowieczeństwa. A i to już chyba tyle. Marzanna wcześniej korzystała z praktyk. Chcę zadbać o systematyczną praktykę. Milena jest po kursie. Aga jest po kursie. Dobra. To zapraszam Was do medytacji. I pozwól, aby takim pierwszym gestem życzliwości wobec siebie, ta życzliwość wobec siebie jest istotna w praktyce. To, jakim głosem do siebie mówimy, jak się do siebie zwracamy, jak siebie samych traktujemy. Więc pozwól, aby tym pierwszym gestem życzliwości było znalezienie wygodnej pozycji. Jeśli chcesz, możesz pozostać w pozycji siedzącej. Jeśli wolisz, możesz się położyć. Pozwól, aby było wystarczająco wygodnie i wystarczająco stabilnie. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy. Jeśli nie, pozwól delikatnie opaść wzrokowi lekko przed siebie, nie koncentrując go na żadnym obiekcie. I zauważ, że już teraz coś się dzieje. Oddech przychodzi i odchodzi. Myśli przychodzą i odchodzą. Wrażenia w ciele pojawiają się, zmieniają, znikają. I to wszystko jest częścią praktyki, to wszystko jest częścią medytacji, nie jest przeszkodą.
Na moment możesz skierować uwagę do wszystkich punktów kontaktu ciała z podłożem. Poczuć ciężar, podparcie, może krzesło, może poduszka, a może to łóżko. I możesz sprawdzić, czy jest gdzieś choć odrobina miejsca na miękkość. Nie na muszę się rozluźnić, tylko czy coś może odpuścić o parę procent. I przez chwilę spróbuj popodążać za oddechem, pamiętając, że nie trzeba go poprawiać, naprawiać, ulepszać. I zauważ, gdzie dzisiaj jest najbardziej wyraźny ten oddech. W nozdrzach, w klatce piersiowej, w brzuchu. A jeśli nie czujesz oddechu dobrze, to też jest w porządku. Możesz poczuć chociaż ruch powietrza na skórze, w okolicach nozdrzy, albo delikatne unoszenie ciała z każdym wdechem. A teraz zaproszenie do czegoś trochę bardziej ludzkiego. Prawdopodobnie za chwilę odpłyniesz myślami, albo już odpłynęłaś, odpłynąłeś. Pamiętaj, że to nie znaczy, że robisz coś źle. To znaczy, że masz umysł.
Kiedy zauważysz, że cię nie ma, to jest ten moment uważności, praktyki, a nie moment porażki. Możesz wtedy powiedzieć sobie w myślach: o, odpłynęłam, odpłynąłem i łagodnie wrócić. Jakbyś brała, brał za rękę kogoś bardzo bliskiego, kto się zgubił i prowadziła, prowadził go spokojnie z powrotem. Może teraz pojawiają się dźwięki, może to klakson, winda, może sąsiedzi albo reszta rodziny, a może to cisza, która też jest dźwiękiem. Nie musimy ich wypychać, wypierać. Możemy spróbować włączyć je do medytacji. Tak jakby cała ta chwila była jednym szerokim kadrem, w którym mieści się wszystko. Twój oddech, myśli, dźwięk, napięcie w barkach, ciepło w dłoniach. Możesz zadać sobie bardzo proste pytanie. Jak jest teraz? Nie jak powinno być, nie jak chciałabym, chciałbym, aby było, tylko jak jest. I jeśli odpowiedź brzmi niespokojnie, dziwnie, pusto, jestem rozbita, rozbity, nie wiem, to też jest odpowiedź. I to też jest prawdziwe. A prawda jest dobrym miejscem, żeby zacząć. Możesz też zauważyć ton, w jakim odpowiadasz sobie na to pytanie. Czy jest w nim pośpiech, krytyka, nacisk, presja.
A jeśli tak, to nie trzeba tego wycinać. Możesz tylko zobaczyć, aha, tak dziś do siebie mówię. I spróbować dodać odrobinę życzliwości. Takiej zwy- zwyczajnej, nielukrowanej. Może jedno zdanie, jak do człowieka. To ma sens. To jest trudne. Jestem tu. Nie muszę się teraz naprawiać. Teraz zauważ, że to, co przeżywasz, to, czego doświadczasz, jest częścią większej historii. Wszyscy ludzie mają myśli, które uciekają. Wszyscy ludzie mają dni, kiedy coś boli, albo kiedy są rozproszeni, albo kiedy nie czują nic. Wszyscy ludzie mierzą się z trudnościami, stratą, niepewnością. To jest część człowieczeństwa. I jednocześnie w tej samej rzeczywistości jest zapach herbaty albo kawy, światło na ścianie, śnieg za oknem, ciepło koca, kolor nieba, czyjś śmiech, małe dobro, małe piękno. To nie znosi cierpienia, ale przypomina, że życie jest szerokie, że obok trudnego jest też piękne, czasem bardzo ciche, ale obecne. I możesz zapytać siebie, co dzisiaj jest dla mnie trudne? I odpowiedzieć tak, jak potrafisz. Bez przesłuchań, bez rozliczeń. A potem drugie pytanie, równie proste. Co dzisiaj jest choć odrobinę wspierające? Może łyk ciepłej herbaty, może to, że oddychasz, może czyjaś obecność, może to, że w ogóle tu jesteś i słuchasz.
Jeśli zdarzy się tak, że zauważysz w sobie bezsilność, ten moment, w którym coś w tobie mówi, nie mam już siły ciągnąć, nie potrafię tego kontrolować, nie wiem, co zrobić. Zatrzymaj się tu na chwilę, bardzo delikatnie. Bezsilność jest dla wielu osób bardzo trudna do przyjęcia, bo świat nas uczy, że mamy zawsze dać radę. A jednak czasem mądrość polega na tym, żeby przyznać, tego nie mogę teraz zmienić. Nie wszystko jest w mojej mocy. I to nie jest kapitulacja, to jest prawda. A prawda bywa spokojniejsza niż walka. Możesz nawet zrobić mały gest pokory, minimalny, odrobinę pochylić głowę, aby rozluźnić szczękę i powiedzieć w myślach, tak jest. Dzisiaj tak jest. Mogę to przez chwilę unieść oddechem. I wróć do ciała. Jakbyś wracała, wracał do domu. Zauważ, czy w tej chwili jest jakieś miejsce w ciele, które prosi o troskę, uwagę. Może to gardło, może brzuch, może kark. Nie musisz tam nic naprawiać. Możesz po prostu przynieść uwagę, jak ciepłą dłoń. I znów, jeśli uwaga ucieka, to jest częścią tego spotkania. Medytacja nie jest sterylnym laboratorium. Laboratorium. To jest życie. Z klaksonem, z myślą, czy ja to robię dobrze, z potrzebą sprawdzenia telefonu, z emocją, która przychodzi w połowie zdania. Wszystko to może tu być.
Może teraz pojawi się pytanie o nowy rok. Nie jak mam być lepsza, lepszy, tylko jak chcę być przy sobie w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W jakim tonie, w jakim tempie. Co jest dla mnie tak naprawdę, naprawdę ważne pod warstwą wszelkich powinności. Możesz też zapytać, jak, jak chcę rozmawiać ze sobą i z ludźmi, kiedy będzie trudno. Czy potrafię dodać pauzę? Czy potrafię zauważyć napięcie, zanim wypowiem słowa? Czy potrafię powiedzieć nie wiem, potrzebuję chwili, to dla mnie ważne. Jeśli chcesz, wybierz jedno krótkie zdanie, intencję, takie, które ma szansę być prawdziwe, nie idealne, prawdziwe. Na przykład, zanim odpowiem, wezmę trzy oddechy. Będę mówić do siebie jak do człowieka, jak do przyjaciela. Będę wracać, nie muszę biec. I pozwól, żeby to zdanie osiadło w tobie jak ziarenko. Bez napięcia, że ma od razu wykiełkować. Ziarenko też potrzebuje czasu. I na koniec wrócimy do bardzo prostej rzeczy, do obecności, do tego, że jesteś i że w tej chwili, nawet jeśli była niedoskonała, rozproszona, z tysiącem myśli, wydarzyło się coś ważnego. Wydarzyło się zatrzymanie. Jeśli chcesz, możesz sobie podziękować, nie za dobrą medytację, tylko za gotowość bycia blisko.
Może też za to, że udało ci się znaleźć czas i podarować go sobie dla siebie. Jeśli jest coś, co możesz dla siebie zrobić, coś poprostować, pozginać, pomachać, poprzeciągać się, poziewać, po cokolwiek. Zadbaj o siebie, zatroszcz się o siebie i zrób to, czego ci potrzeba. No i witaj w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Pamiętaj, że nie musisz biec. Możesz być. Hołk. Bardzo miło było mi spędzić z wami ten czas. Jeśli ktoś, y, ma ochotę podzielić się, jakie to było, zatrzymać się na chwilę. Pierwszy styczeń to też taki słynny czas tworzenia planów, y, z-, planowania zmian, y, co to ja zrobię w tym nowym roku. Zauważyłam, że to trwa średnio dwa trzy tygodnie. To jest taki wzmożony czas, y, zapisywania się na kursy. Potem wszystko <laughs> wraca do normy, więc, y, może to czas, żeby po prostu częściej bywać we własnym towarzystwie. Ze sobą, z tym, co dla ciebie ważne, z tym, jak ty się masz, jak się czujesz, czego ci potrzeba. Bartłomiej, i ja tobie dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Życzę wam wielkiej obfitości wszelakiej i życzę spełnienia w tym najbliższym roku. I zapraszam was w poniedziałek o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści do wspólnej praktyki. Dzięki wielkie. O, Piotrek mówi, że nie musi nigdzie <laughs> biec. To cudownie. Ja też dziękuję. I Marcin dziękuję również. I Inga także dziękuję. Tak, to piękny początek roku. Marzanna dziękuję, potrzebowała takiego zatrzymania. Magda dziękuję i Krystyna również. I ja wam dziękuję. Dobrego wieczoru. Trzymajcie się ciepło.